Ta zmiana, słuchajcie, miała miejsce kilka dni temu. Przez cztery prawie godziny, wyobraźcie sobie, opiekunowie terapeutyczni no nie mogą poradzić sobie z dziewczynką, dwanaście lat, bardzo agresywna, bardzo, bardzo agresywna i, i werbalnie, i fizycznie w stosunku do tych opiekunów terapeutycznych. Jeden w ogóle tak, no oberwało mu się, został uderzony z pięści przez tą dziewczynkę. Drugi też w jakiś sposób, tak, to został niefajnie potraktowany przez to dziecko. Próba zniszczenia auta, przewracanie mebli i takie tam, i takie tam. No jak się pewnie domyślasz, mam do czynienia tutaj z dzieckiem, któremu nigdy nie stawiano granic. I teraz tak. Przez cztery godziny w tym samym czasie ja miałam alokację jeden na jeden z innym dzieckiem i po tych czterech godzinach poproszono mnie, żebym teraz ja spróbowała dokonać deeskalacji tych niefajnych zachowań u tego dziecka dwunastoletniego. I teraz tak. Moje obserwacje w ciągu tych czterech godzin, tak, w momencie, kiedy ja przebywałam z innym dzieckiem w osobnym pokoju. Pojawiły się dwie myśli. Jedna. Zaskoczyć dziewczynkę poprzez swoją reakcję na jej niefajne zachowanie. Dwa. Ściągnąć dziecko ze sceny. Metaforycznie. I jak to zrobiłam, jak to zrobiłam w praktyce? Zeszłam na dół, spokojnie, pamiętając, że to dziecko, że ona reaguje nie jako dwunastolatka, tak, tylko ona reaguje jak dziecko sześcio-pięcioletnie, tak? Ona nie reaguje jak, tak, jak, jak dziecko, które zawsze miało stawiane granice. Ona traktuje, ona reaguje jak pięcio-sześcioletnie dziecko, które ma tantrum. I ja o tym pamiętam, tak? Te jej groźby, krzyki, że ta, ta jej agresja, że tej, tej, no to jej zachowanie to są pozory pewności siebie. To nie ma nic wspólnego z pewną siebie osobą, ok? Groźby, krzyki, krzywdzenie innych osób, tak się nie zachowuje osoba pewna siebie, tak? Czyli ja wiem, że po prostu mam do czynienia z dzieckiem, które tak naprawdę no, tej pewności siebie nie ma, które bardzo się boi, czuje się bardzo niepewnie. Schodzę więc spokojnie, słuchajcie, na dół i ona znajduje się w odległości trzy cztery metry ode mnie i mówi: zaraz cię zapierdy, jak mi nie oddacie telefonu, to cię zaraz roz... I zaczyna kopać w drzwi, mebel w ogóle przed sobą tam rozwaliła. No, scena, prawda? Ona chce po prostu, żebym się jej bała. I zamiast cofać się w momencie, kiedy ona to robi, tak jak pozostali opiekunowie terapeutyczni, ja podchodzę kilka kroków bliżej i jej dokładnie mówię krótko, bardzo krótko, co ma teraz robić. Prowadzę ją. Mówię do niej tak: słuchaj, słuchaj, słuchaj Lili, teraz musisz głośno krzyczeć. Głośno! I ona zaczyna przeklinać, krzyczeć, ona zaczyna z siebie wydobywać takie dźwięki, słuchajcie, no bardzo mocno krzyczy. Mówię: super, dobrze.